Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witajcie na kanale Karty na Miłość. Witam Was, kochani, w poniedziałek. Odpalamy świeczkę od naszej Ani. Aniuzyk, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Świeczek u mnie wiecznie brak. Dziękuję. Pięknie w domku pachnie malinkami. Jestem Ci bardzo, bardzo wdzięczna. Czy Wy wiecie, skarby, co dzisiaj za dzień? Czy Wy wiecie? To ja Wam powiem. Dzisiaj mamy czternastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego, Dzień Nauczyciela. <laughs> Można by powiedzieć, że ja też tutaj niejako e, jestem nauczycielem, jak mówię Wam o pewnych rzeczach, e, sprawach, co? No. Skarby. Witajcie. Witajcie w poniedziałek. Jak Wam się wstawało? W ogóle jaką mieliście nockę? Ciężką? Dzisiaj do naszego czytania, kochani, wybrałam Steampunk Tarot, wiecie? Żeby... O, będzie ładnie widać. Teraz zobaczymy. Słuchajcie, dla każdego znaku zodiaku zrobimy. Najpierw myślałam, że zrobię jedną ogólną, ale zrobimy... No, zrobimy dla każdego, co? <coughs> Skarby, kochani, muszę mieć włączony nawilżacz, a to jest na razie chwilowo jedyne <laughs> miejsce wolne. Muszę zrobić porządek na stole, bo dosyć dużo mam papierów do księgowości. Skarby, kto tam dzisiaj ma urodzinki, imieninki? Gdzie jest ten mój kalendarz? Dominika i Bernadetka. Wszystkiego najlepszego, aniołki. Dużo, dużo zdrówka. A jeżeli jest tutaj jakaś osoba, która ma dzisiaj akurat urodzinki, także Wagusiu, kochana, to jest y, dla Was właśnie ta karta z przekazem, a dla nas wszystkich będzie ta, ta druga. Dzisiaj, kochani, karty radosnego serca. Wy już y, znacie, jeżeli jesteście ze mną dłużej, lubicie. Jejku, tak mi się ciężko obudzić. No, a kawa jest, kawa jest daleko, daleko. Słuchajcie, jeżeli Wam się tak przytrafi, że zobaczycie sobie jutro, pojutrze, w inny dzień ten filmik, yy, on będzie też obowiązywać, bo to jest też znak, że ta karta chce Ci coś powiedzieć, że akurat w ten dzień miałaś, miałeś to yy, zobaczyć, tak?
Kochani urodzinowi oraz imieninowi, to nic nie da, jeśli w twojej głowie migoczą miliony światełek, a ty w swoim sercu zapaliłeś jedynie malutką świeczkę. Piękna jest ta karta. Piękna. <clears throat> A co dla nas wszystkich? To jest ten moment, kiedy możecie się odwdzięczyć lajkiem, komentarzem. No, będzie mi bardzo miło. Hmm. Czy to ty trzymasz się swojej historii? Czy twoja historia się trzyma ciebie? Moje życie. No właśnie, zadajcie sobie pytanie. Urodzinowi i imieninowi się mają fajnie, nie? Bo zawsze dostają dwie karty, a my jedną. No. Kochani, gdzie jesteście? Gdzie mnie słuchacie? W domku, w pracy <clears throat> odsłuchujecie? Na pewno na słuchawkach niektórzy, bo jak ja pracowałam, pamiętam, w urzędzie państwowym, zawsze miałam słuchawki na uszach, żeby nikt nie słyszał, że słucham dziwnych rzeczy. Jak to wszyscy mówili? Dziwna jesteś. No to baranki. Czy wy też jesteście dziwne? Tak jak ja? No dzisiaj to, to trzeba będzie szybko pozałatwiać. Uwaga na język. Uwaga na język, bo możecie się z kimś pokłócić, bądź ktoś was może sprowokować, jeżeli się da. A jesteśmy przed pełnią, przypomnę. To lepiej, żebyście baranki um, tak dla naszego dobra ogółu, <laughs> um, może nie kłóciły się, może postarały dogadać się z tą drugą osobą. Jeszcze zapomniałam życzeń nauczycielom życzyć. No właśnie, wszystkiego najlepszego, drodzy nauczyciele. No. No ja mam już przygotowane prezenty. Mam przygotowane. Bo moja przyjaciółka, jedna, druga, <clears throat> obie są nauczycielkami. No. Baranki, nie kłócimy się, nie jeździmy szybko, patrzymy pod nogi, bo rycerz mieczy jest szybki i przez tą szybkość możecie coś stracić, coś zgubić, zapomnieć. No a najbardziej bym tutaj uważała na, na ludzi, bo <clears throat> mogą być nieprzychylni do was, y, mogą chcieć coś od was. Ja zawsze uważam, że każdego można sprowokować, ale jeżeli ktoś wam nadepnie dzisiaj na ten malutki palec, na ten odcisk, to może tego potem długo, długo żałować, nie? <clears throat> Byczuliś. A byczuliś dzisiaj będzie zakochany. Byczuliś z kim, co i jak, czemu ja nic nie wiem. Byczuliś się może dzisiaj zakochać. To może być taka miłość od pierwszego wejrzenia, taki strzał amora. Jest coś takiego, kochani. <laughs> Myślę, że każdy z nas to przeżył, a jak nie, to znaczy, że jeszcze na was czeka. <clears throat> Będzie to też dzień poświęcony dzieciom, kochani, bo pazie to dzieci, tak? Zwróćcie uwagę na wasze dzieci.
Być może dzisiaj poświęcicie ten dzień <clears throat> właśnie, żeby tak, taki lekki był. Może jesteście nauczycielami i sobie po prostu powiecie, dzisiaj nie gotuję, dzisiaj idę do restauracji, tak? Dzisiaj możecie <clears throat> coś pięknego stworzyć, może coś robicie rękoma, wykonujecie. Jak najbardziej, kochani, i jak najbardziej to by było wskazane, bo ta rzecz się spodoba i pójdzie w świat, a świat mamy pod spodem, <laughs> w tle czytania. No, <clears throat> ja, ja bym powiedziała, idźcie w to. A bliźnięta będą narzekać na kogoś, na coś, bo coś im się nie udało przez weekend czy wcześniej, ktoś miał przyjechać, ktoś się miał odezwać, nie odezwał się. <clears throat> Nie chce wam się pracować, a niektórzy niestety stan zdrowia im nie pozwoli na to, żeby cieszyć się tak bardzo życiem, ponieważ mamy pogodę, jaką mamy. Praktycznie każdy z nas musi się pilnować. Rano jest inna pogoda, po południu inna pogoda, ale czuję, że, że taki spadek energetyczny u was, takie zniechęcenie, nawet <clears throat> możecie czegoś żałować, czegoś, co powiedzieliście, co zrobiliście i dzisiaj wyrzuty sumienia niestety mogą być duże. Raczek. A raczek ma jakąś ochronę z góry. Cokolwiek dzisiaj nie zrobi, gdziekolwiek nie pójdzie, cokolwiek nie powie, to po prostu wam się uda. Mam wrażenie też, że z jakimś strzelcem tutaj będziecie mieli coś do czynienia. Może się odezwie, może będziecie razem współpracować, ale dzień spokojny. Nie czuję żadnych turbulencji, natomiast jeżeli się z kimś pokłóciliście, to jest dobra karta na, na to, żeby wam zasugerowała, że czas się pogodzić. Czas wyciągnąć rękę na zgodę. Możecie mieć różne mm, zdania, opinie, ale czas się pogodzić. Lwiątka. Lwiątka się biorą do działania. One dzisiaj będą rządzić, one tutaj będą wszystkich ustawiać, one wiedzą, co mają dzisiaj robić. Jeżeli uważasz, że sprawy urzędowe są na pierwszym miejscu, jedziesz, załatwiasz. Jeżeli uważasz, że to dzieci, mąż, partner, nie wiem, kochanek, kogo tam masz, idziesz, robisz po prostu porządki po swojemu. Dzisiaj jest twój dzień. Dzisiaj można by powiedzieć przy tych kartach e, lwy jako królowie zwierząt rządzą, tak i dzisiaj wam się może taki dzień. Ale też uważajcie, moi drodzy, bo przy asie bardzo trudno jest um, zatrzymać pewne słowa, tak? Czyli um, Tutaj włączcie dzisiaj logikę. Myślcie logicznie, po prostu na dzisiaj serduszko, wy macie wielkie serduszko, ja wiem, ale warto po prostu strategicznie dzisiaj, nie? No. I chciałam złożyć najlepsze życzenia z okazji Dnia Nauczyciela dla pani Lwiątka. Życzę pani e, sukcesów zawodowych, powodzenia na każdej płaszczyźnie życia. Panienka. Panienka ma gwiazdę, a gwiazda oznacza wielkie szczęście. I ja myślę, że jeżeli chcecie znaleźć wycieczkę, <clears throat> wrócić do zdrowia po chorobie, coś kupić, coś sprzedać, zarobić, to dzisiaj Wam ta gwiazdka z nieba spadnie. I ja Wam gratuluję, bo to będzie taki mm, szczęśliwy dzień, szczęśliwy traf. Czasami chodzimy pięć razy <laughs> w jedno miejsce i nic. A dzisiaj na przykład pójdziecie do urzędu, załatwią za Was, pani tu tylko podpisze, aż będziecie zdziwieni, moi drodzy, że pewne sprawy mogły pójść tak pięknie i tak szybko. Co dla wagi? No waga dzisiaj będzie tutaj kochaną mamusią, będzie wszystkich kochać, rozpieszczać, będzie szefową firmy, taką wiecie, z jajem. Dzisiaj możecie poznać z tej lepszej strony. Waga się dzisiaj pokaże. Waga dzisiaj może się dowiedzieć o ciąży. Dzisiaj waga może zacząć rządzić, może dostać awans, podwyżkę, ale i macie szansę się przebić, więc jeżeli chcesz iść do szefa poprosić, uważam, że wszędzie wszystko załatwisz. To jest taki dzień, gdzie wszystko może i, i, i pewne sprawy będą od ciebie zależne. Możesz dostać awans, podwyżkę, więc jeżeli wiesz, że jest taka szansa, to walcz o to, tak? Co dla skorpionów? Dla skorpionów as buław. As buław mówi, wytrwam, uda mi się, biorę ten as i ja wam teraz wszystkim pokażę. Słuchajcie, to jest czas na działanie. Może chorowaliście i wstaniecie z tego łóżka. Może coś szło kiepsko, ciężko. Myślę tutaj o sprawach finansowo-zawodowych, bo pod spodem mamy same denary, więc dzisiaj Wam się uda załatwić jakiś projekt, sprzedać, kupić, po prostu coś zacząć od nowa, odezwać się do kogoś, zaprosić kogoś, ale to też taki dzień, kiedy możecie sobie zrobić mm, romantyczną kolację, poprosić tutaj o rękę, albo dziewczyny możecie tutaj, nie wiem, otrzymać jakąś bardzo, bardzo ważną propozycję, z której warto skorzystać po prostu na przyszłość. Co mamy dla Strzelczyka?
Koniec choroby, kochani. Wyjdziecie z nieporozumień, wyjdziecie z trudnych chwil, z trudnych momentów, ale niektórzy muszą bardzo uważać dzisiaj na kręgosłup i na inne osoby, bo mogą wam dać dużo, dużo do zrobienia i po prostu wieczorem padniecie i powiecie, no nie, no co, co to było, tak? Uważajcie, bo możecie zostać dzisiaj według mnie wykorzystani, bo wy macie duże serce, jak z miasta A do miasta B, a inni tylko potrafią niestety brać, brać i jeszcze raz brać. Co u koziorożca dzisiaj? Siła. Znajdziecie siłę choćby nie wiem gdzie i nie wiem skąd dokąd. Po prostu dzień, kiedy trzeba zakasać rękawy, trzeba ciężko popracować. Znajdziecie pomoc, znajdziecie osoby chętne. Niestety nie jest to dobry dzień na to, żeby zajść w ciążę, więc jeżeli dzisiaj próbujecie, nic z tego, ale lew wam się tutaj kłania, lew zodiakalny może wam w czymś pomóc. Jest to karta też, która mówi często mierz siły na zamiary, bo ja wiem, że ty jesteś koziorożcu pracowity, ale żeby ci się to nie odbiło czkawką. Dla wodnika dziesięć pentakli. Żyli długo i szczęśliwie. Awans, podwyżka, nagroda, oświadczyny, ślub, zaręczyny. Też możecie otrzymać takie zaproszenie. Możecie przebywać w gronie osób. Dziś szef, szefowa mogą was docenić. Dzisiaj możecie dostać ten upragniony awans. Dzisiaj po prostu jedno z waszych marzeń ma prawo się ziścić. Może czekasz długo na samochód w kolorze złotym. I dzisiaj, jak nie było przez kilka lat, <clears throat> dzisiaj go znajdujesz. <clears throat> Szczęśliwy dzień. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Przepraszam was bardzo, ale wiecie, jak to rano. Rybka. Rybka będzie zdenerwowana przez otoczenie. Otoczenie będzie się czepiać, otoczenie będzie coś od was chciało. Non-stop, non-stop z każdej strony, a to szef, a to dzieci, wszystko na waszej drodze. Musicie uważać, kochani, na słowa, bo wystarczy jedno słowo źle wypowiedziane, coś nie pójdzie po czyjejś myśli. Nie udowadniajcie nikomu, że wy wiecie lepiej czy coś, bo po prostu nie warto. Gorszy dzień, jeśli chodzi o samopoczucie. <clears throat> Coś może kłuć, coś może pobolewać. Pamiętajcie, nie warto czekać. Od razu do lekarza. Biegiem. Kochani, bardzo serdecznie Wam, wam dziękuję. Jeszcze raz wszystkim nauczycielom wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności, miłości. I ja już się z Wami żegnam, uciekam też do pracy. Miejcie się co niektórzy na baczności, żeby nas inni nie sprowokowali, bo my jesteśmy przecież spokojni, prawda?
Wszystkiego dobrego, aniołki. Do następnego. Pa, pa.